Właściwie jest to impreza dwudniowa. W dniu dzisiejszym trzecie powiatowe prezentacje Opatowa. Oczywiście impreza e, organizowana jest przy pomocy sponsorów. Witam Państwa serdecznie. Dziś wystąpią zespoły z powiatu opatowskiego, jutro wystąpią zespoły z powiatu kieleckiego, sandomierskiego, staszowskiego, ostrowieckiego i najlepsze zespoły z powiatu opatowskiego. Mam nadzieję, że amfiteatr powoli się będzie się wypełniał. Ja oddaję głos prowadzącemu. Czujcie się Państwo dobrze w Opatowie.
Dziękuję bardzo panu dyrektorowi za rozpoczęcie. Właściwie wyręczył mnie w pewnych sprawach, ale mam nadzieję, że coś jeszcze dodam. Przede wszystkim witam Państwa bardzo serdecznie. Mam możliwość i okazję gościć na deskach Amfiteatru Opatowskiego już po raz trzeci. Ale niemniej powiem, że co roku wracam tutaj bardzo chętnie, ponieważ naprawdę atmosfera i klimat tej imprezy wywołują naprawdę bardzo miłe wrażenia i wspomnienia i nie wyobrażam sobie po prostu, gdyby mnie tu nie było. Drodzy Państwo, tak jak pan dyrektor tu powiedział, jest to impreza rozłożona w tym roku na dwa dni. Są to trzecie prezentacje zespołów weselnych pod patronatem burmistrza miasta i gminy w Opatowie. Jutro będą grały zespoły z powiatów Ostrowiec, Sandomierz, Staszów i zespoły z powiatu opatowskiego. Te zespoły, które zostaną dziś wybrane właśnie w międzypowiatowych prezentacjach. Ja na początek tak szybciuteńko powiem, że sponsorami naszej dzisiejszej imprezy są Top Auto, dealer Fiata w Ostrowiec Świętokrzyski, Sandomierska osiemdziesiąt trzy, oddział w Opatowie, autoryzowany dealer Centrum D U P H U Józef Ciamaga, Aleja pierwszego Maja, Opatów. Sponsor i patronat medialny nad tą imprezą objęła, objęła Gazeta Wiadomości Świętokrzyskie oraz Słowo Ludu. I to jeszcze nie koniec, jeszcze mamy sponsorów. Jest to Grafopat, zakład produkujący maszyny poligraficzne z Opatowa, sklep hurtowy Siódemka pani Teresy Gajewskiej, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska Opatów oraz zakład fotograficzny Foto Express Color, Color pana Andrzeja Klimonta. Drodzy Państwo, dzisiaj mamy troszeczkę inne zasady oceniania i wybierania zespołów, ponieważ naszymi gośćmi są dwaj panowie zasiadający w jury, panowie z Wojewódzkiego Domu Kultury z Kielc, pan magister Stefan Malinowski. Proszę, powitajcie go brawami.
Pan magister Stefan Malinowski jest prezesem Świętokrzyskiego Oddziału Polskiego Związku Chórów i Orkiestr. Jest również instruktorem Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach. Drugi pan zasiadający w jury, pan Chmielewski Janusz. Pan Janusz jest głównym specjalistą do spraw tańca i folkloru w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach. Drodzy Państwo, jest jeszcze oczywiście człowiek, bez którego ta impreza nie mogłaby się odbyć, nasz akustyk Jarosław Krzemiński. I tak, na początek, zanim zaczną prezentację swoją zespoły muzyczne, najpierw, drodzy Państwo, troszeczkę folkloru. Troszeczkę folkloru, a mianowicie zaczną występować przed nami kapele ludowe. Jako pierwsza swój program zaprezentuje nam kapela Klimkowskiego. No oni są tu znani, drodzy Państwo, w ubiegłym roku i dwa lata temu również występowali, a grają w tej kapeli pan Klimkowski Kazimierz na harmonii. Proszę bardzo, panie Kazimierzu. Drodzy Państwo, brawa, powitajmy brawami. Oraz pan Stępień Tadeusz na bębnie. Pan Klimkowski na harmonii gra ponad pięćdziesiąt lat, a w tym obecnym składzie, co prawda malutkim, dwuosobowym, ale w składzie, mam nadzieję, udanym, grają pięć lat już w tej chwili. W wykonaniu tej kapeli usłyszymy światówkę, polkę w okopach, foxtrota Nie zakocham się, tango przy kominku oraz światówkę weselną. Ja Państwa zostawiam sam na sam z kapelą Klimkowskiego.
A to czemuście go obiecywali?